Siemanko, powitać, powitać w lany poniedziałek. A ja wam tutaj chciałem zademonstrować, pokazać troszeczkę te nasze srokacze, jak się prezentują nie w klatce, tylko na zewnątrz. Nie sprawdzałem jeszcze płci, ale na dniach będę sprawdzał. Już teraz w ten czwartek na pewno jedna sztuka wyjeżdża. Mam nadzieję, że to będzie parę samiczek, bo właśnie samiczka będzie wyjeżdżała. Pokażcie się jakoś ładnie tu, prezentujcie się. No ja tutaj nic z nimi na razie nie cudowałem, nie ćwiczyłem pozycji, postawy, ale myślę, że będą miały to w genach, więc z tym nie będzie problemu. Ale widzicie, te akurat dwie sztuki ładne, zestresowane lekko, bo nie wiedzą, co się dzieje. Pierwszy raz wyciągnięte, tak sobie na blacik. Jeszcze kocurek tu chodzi, stresuje trochę, ale ładnie, ładnie się prezentują. No a co do tego młynarza, co wam mówiłem, to jeden został, jest w klateczce. Tutaj na przykład z czego stwierdzić, że widać, że to jest typowo rasowy srokacz, to musicie zwrócić zawsze uwagę na mordce. Musi być pełny, pełny motyl. Nie może być jakiegoś ubytku, musi być ładny, równy motyl. Zatoczka wokół oka musi być oddzielona też plamką. Tak jak tutaj u tych dwóch sztuk. Oczywiście pręga musi być ładna, równa. Znaczy równa, na równo może nie, ale taka, o tutaj jak jest, to jest w sam raz pręga akurat. Z tyłu się musi kończyć czarnym ogonem. No i jak chce się jeździć na wystawy, to musi mieć minimum 3 plamki królik na wystawę. Jak będzie miał mniej niż 3 plameczki, to niestety, ale królik się nie da się go zapisać. Znaczy może ich się da, ale ocena nie będzie już wtedy taka, jaka powinna być. Tak to wygląda. <clears throat> No tutaj te są dwie sztuki idealne. Jak dla mnie mi się ładnie, wszystko ładnie, budowa jest idealna. Długie będą sztuki. Chociaż ten jest trochę krótszy chyba niż ten drugi. No, ale po twarzy bardziej obstawię, że to jest samiec, a to samica właśnie, ale teraz mi się nie chce tego sprawdzać. Ale różnie to bywa. Widzicie, tutaj tak samo pręga jest równa. Ładnie się, o, uszy bardzo ładne.
I one dopiero teraz drugiego, jutro mają 2 miesiące te króliki. A już są naprawdę sporawe. Nie ważyłem, ale no już troszeczkę coś tam mają. Wiem, że trochę szybko teraz pojadą te króliki, no ale tak wyszło, że ta jedna sztuka na pewno teraz tak odjedzie już w tym tygodniu. Mam nadzieję, że nie będą chycać. Chodź, to chodź. Nie próbuj czasem tam gdzieś latać. Franek to się lubi tutaj puścić, chce pobiegać, ale te nie są przyzwyczajone, więc nie wiem co, gdzie by mogły takie szybkie króliki uciec. Już wam nie będę życzył dzisiaj smacznego jajka, bo już jesteście na pewno po śniadaniu. <laughs> Pewnie jak ten film wrzucę, to i tak będzie wieczór. Więc już bardziej będę życzył na kolację smacznego. No ale tak to się prezentuje, tak się maluchy chowają ładnie. Mam nadzieję, że dyngus był mocno mokry, bo u nas jest naprawdę fajnie cieplutko. Przyroda się budzi, wszystko się budzi. Ptaszki już różnego rodzaju przylatują. Już się fajnie robi, to najważniejsze. No to tym akcentem będę zakończał filmik. Dzięki za wszystkie subskrypcje, tak jak zawsze za wszystkie komentarze. No i czekam za następny film. <laughs>